Hej, witajcie w kolejnym odcinku Dark Souls. W ostatnim odcinku pokonaliśmy właśnie tam jednego bossa. Teraz pójdziemy do jednego, do kolejnego. A jak nie, to poeksplorujemy te tereny. Kolejnym bossem jest y, nasz jeden przyjaciel, znaczy wielka potężna dusza, którą potrzebujemy. No nie, na razie nam nie jest potrzebny. I tak. Tu jest dwoje. Tyle, że jeden jest bliżej, a drugi jest dopiero za mostem. A idź. Dobra. Za mostem, za mostem. Widzicie? Tu trzeba przeskoczyć. O, tu nie można spaść. Dobra, lecimy. Teraz tak jak mówiłem. Ten tu poszedł i skręcił. Wow. Raz. Dobra. Z głowy. Tam za tym, z kolei skręcając w prawo, jest od razu łucznik. Widzicie? Raz, dwa, trzy. Dobrze. Łucznik z głowy. Teraz tak. Tu pociągniemy, tych utopimy. Patrz. Darmowe dusze. Dziękujemy. Teraz tak, tamtego pokonamy. A, pokonany. Otwórzmy tutaj. Nie, najpierw przeczytajmy. Zrób to. Dobra. Tak. Tu pojawi się drabina. Albo jest tutaj gdzieś drabina. No właśnie.
Tak jak mówiłem, jest drabina. Tam jeszcze nie idźmy. Moglibyśmy, uwierzcie mi, że moglibyśmy. Ale no właśnie jeszcze nie. Chodzi o to, że pójdziemy do bossa. Stamtąd możemy pójść do kolejnej lokacji. Znaczy kolejnej lokacji. Mm, o, pierścień gromu. Takiego jeszcze nie miałem. Dobrze, w każdym razie po kolei. Jakbyśmy weszli tam od razu, to byśmy potem już nic nie mogli zrobić. Z tego powodu właśnie najpierw pójdziemy tutaj, bo tam gdzieś jest boss, z tego co pamiętam. Tutaj należy uważać. Aj. Podnieśmy sobie tylko tą dźwignię. Wtedy ten ogień nie powinien buchać. I mamy bezpieczne przejście, o, po prostu. To należy uważać na te przyciski, żeby na nie nadepnąć, wtedy te się zapadną. Dobrze. Ke- kapitana. Dobrze. Weź przedmiot. Tam. Za chwilę. Najpierw tu na dół. Ależ. Zwiał nam, zauważył nas. W każdym razie tu też należy uważać. Tu są przyciski. Więc tą opcję lepiej przeskoczyć. Gdybyśmy nacisnęli, to stąd zaczęłaby lecieć lawa. A my tego nie chcemy. Tam do przodu nic nie ma, a je skrzynki byśmy, no w naszym przypadku byśmy jej nie wzięli. O, widzicie? I cały czas leci lawa już. Właśnie. Wiedziałem, że coś za szybko jest.
Dobra, udało się. Tam nic nie ma, tam nic nie ma, ale okej. Tu nam będzie prościej przebiec, aniżeli tam przeskoczyć. Tak jest moje zdanie. Możecie próbować tam przeskoczyć. Ja wam nie będę mówił, co macie robić. Pokazuję wam tylko, jak ja przechodzę grę. O właśnie. Według mnie bezpieczniej. Klasztorny amulet i duszy niezależne. No i przeszliśmy stamtąd. Tam sobie jest mm, ognisko. Będziemy musieli pamiętać. Dobrze, ale idziemy dalej. Yy, tak. Idąc tutaj, należy uważać. No, no, starczy. Spadł na nas, widzieliście to? Całe szczęście, że tutaj to było. A to nam napisali. Z tego zleciał. Cwaniak jeden. Coś tu jest nie tak. Ha. Pokonamy go już? Dobra. Było ciężko. Ale daliśmy radę. No i straciliśmy połączenie z siecią jeszcze. Mm. Dobra. Tu otwieramy. Idziemy do przodu. Pokazujemy się. I wracamy tutaj. Haha. Ładnie go z gilotyny załatwiliśmy. Dobra. Podnosimy.
A tak. Tutaj spokojnie, bez pośpiechu. Ten przedmiot, co tutaj leży, weźmiemy za chwilę. Nie musimy się śpieszyć, bo tutaj jest drabina. Na nią koniecznie chcecie wejść. Tu jest kolejna drabina. A tu macie przełącznik. Teraz na dole te ognie, co były, zostaną wyłączone. Wow. Nie patrzyłem jeszcze przez okno tutaj. Z drugiej strony. No, całkiem ładnie. Schodzimy na dół. Rozpalmy ognisko. E, sprawdźmy tylko, czy mamy szet energii, energii. Nie. Dobrze. Aj, no dobra. Teraz, zanim pójdziemy do bossa, cofnijmy się do tamtego ogniska, jak pamiętacie, co odkryliśmy. No właśnie, mogłem najpierw tam pójść, albo... Dobra, z drugiej strony. Pójdziemy tam do ogniska, żeby sobie je odblokować. A tutaj potem się teleportujemy. To chyba tutaj, sala żelaznego serca. No przy okazji zdobędziemy trochę jeszcze punktów doświadczenia, więc to nam nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie. Tu się cofnijmy. I załatwione. Wystarczyło się kolor cofnąć o trzy kroki wtedy. No dobra, byliśmy szybsi.
I ten też już jest z głowy. I aż mnie zatkało. No cóż, dobrze, że dusz nie stracimy, ale człowieczeństwo zawsze. Ach, tak jest ze mną. Za szybko chciałem. Zbyt dobrze mi szło. Zresztą sami widzieliście, że było, no, było dobrze. No dobra. Chociaż wiemy, że tego jest, za tego jest półtora tysiąca doświadczenia. O, hełm pancernych. Pierwszy raz mam coś takiego. Dobra. Ledwo, ale daliśmy radę. No dobra. Pokonany. Teraz skaczemy. Udało się. Dobra, tak nie da rady. Chciałem na skróty pobiec. No dobra. Skoro ci są tutaj, no to ich jeszcze tutaj utopimy. Lecimy do góry.
Rozpalamy ognisko. O, słoneczna dzwonnica. To jest dobre miejsce. Chociaż tam zawsze nas atakują, zaraz na wejściu. Ale mamy dużo dusz, więc podejdziemy sobie odnowić i zwiększyć poziom. Po czym podejdziemy pod bossa i zakończymy odcinek. E, ale najpierw wzmocnienie broni. No nie mogę. Ale mogę. <laughs> Dobra, e, jednak wolę szatę sobie ulepszyć. No hełmu żadnego dla mnie nie mieliśmy po drodze. Znaczy mamy hełm już, ale mankietów. Ale sprawdźmy. Wszystko jest takie ciężkie. No właśnie, wszystko takie ciężkie. Ale jakieś lepsze spodnie? Spodnie, ciężkie buty. Ciężkie buty nie są wcale takie ciężkie. Nawet są lepsze niż to, co my mamy aktualnie, więc kto wie. Dobra, ciężkie buty wybieramy. No szaty nie mamy żadnej. Wtargana szata. No, to nie. Tu nam mocno siły brakuje na to wszystko. Ale ta tarcza, widzieliście, na samym początku ją dostaliśmy. Ulepszyliśmy ją trochę. Dalej będziemy ulepszać i już jest całkiem fajna. No ale cóż, wydaje mi się, że tyle tutaj. Klejnotów mamy wystarczająco dużo póki co.
Dobra. Nowy poziom. I tak. Damy sobie... Na wigoru mamy dwadzieścia trzy, ale damy sobie jeszcze jedno do wigoru. Oj. I brakuje nam siedemset do kolejnego poziomu. Zobaczymy, czy mamy duszę. Mamy. Dobrze. Bardzo dobrze, bo wytracimy praktycznie wszystko, co mamy. Więc nawet jak boss nas pokona, to nie będzie z tego aż takiego wielkiego bólu w związku z tym. Ale nie mogę sobie nadal wybaczyć tego, że tam przegrałem. O, i tam jest jeden kolega, widzicie? Z nim powinniśmy rozmawiać, zanim pokonaliśmy tego bossa bez głowy. To była Mytha chyba. Mytha miała na imię, Mita, ale nie pamiętam, co było dalej w dopisku. Dobra, kup przedmiot. Co on ma? Czarna maska złodzieja. Czarne, czarna skrzydło, nie. Szpony. No, szpony nie dla nas. Fajne byłyby szpony dla naszego, gdybyśmy grali nie rozpoczynając żadnymi przedmiotami. Praktycznie od samego początku walczymy wręcz, a szpony nam tylko by to ułatwiły. I tutaj jest serum krwotoczy. I ostry nóż. No, a to jest tylko dla ozdoby. Nic to nie znaczy. Dobra. Potem przyjdziemy do niego, żeby nam tu ustawił drabinę na dół. Żeby zeskakiwać, to trzeba kupić pierścień kota. Koci pierścień, tam u którego kotka. Wiecie. No dobra. To idziemy, podejdziemy pod bossa i tam zakończymy odcinek.
Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wyłączyliśmy tutaj te ognie. Ej, w poprzednim odcinku. W tym odcinku wyłączyliśmy ognie. Jak zaszliśmy tu za pierwszym razem, więc teraz nie ma tego problemu, bo tutaj już nic nie płonie, jak widzicie. Ten przedmiot możemy sobie wziąć na spokojnie. Krótki łuk piorunów. No, całkiem przydatna rzecz. I tak, tam trzeba uważać. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobra. Pokonany. Kamień ognistego smoka. Widzicie? Tu nic nie ma kompletnie. O tak. Dobra, wątpię, żebyśmy pokonali bossa dość szybko. Ja też spróbuję wezwać kogoś do pomocy, żebyśmy nie umierali, żebyśmy, żebyście wy nie stracili czasu i zobaczyli tylko, jak boss wygląda. Filmik początkowy, standardowo. I tyle. Zatem do zobaczenia w kolejnym odcinku.